Ale wciąganie tego dziecka to to, co żeście już tu powiedziały, to jest to wpędzanie w poczucie odpowiedzialności, w poczucie winy. Często się słyszy, że to dziecko mówi do tej matki, do tego ojca, w zależności z której strony to się dzieje, nie generalizujmy, no nie, bo mamie będzie przykro, bo tacie będzie przykro. To nie jest w ogóle rola dziecka. Dziecku trzeba mówić, ja sobie poradzę, ty masz mówić, co czujesz. I to fajnie działa, kiedy ci rodzice przychodzą, ci, którzy się opiekują tymi dziećmi w takiej. I wtedy uczymy te dzieci, tych rodziców, żeby mówili do dziecka. Pamiętaj, rodzice, tak jak ja, mama, ja, tata, mama, mają cię kochać i akceptować, a ty masz prawo mówić, co myślisz. Masz prawo mówić, co czujesz. I się okazuje, że nawet 7-8-latki potrafią powiedzieć, nie, nie mam ochoty. Albo mam ochotę jechać do taty, a mamo, zadzwoń do taty, tato, zadzwoń do mamy. I to jest takie fajne, że kiedy którykolwiek z rodziców, którekolwiek z rodziców da tę przestrzeń, żeby dziecko było sobą, okazuje się, że one szybciutko w to wchodzą i nagle stają się asertywne.